Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus razem z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jericha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. Ten słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym cię uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Oto słowo Pańskie. Dobrze. Bracia i siostry, dzisiejsza liturgia jest tak bogata, że gdziekolwiek człowiek spojrzy, znajduje fragmenty przepięknej katechezy, które może naprawdę być dla nas dzisiaj lekarstwem dla naszej boleści. Słyszymy w pierwszym czytaniu z proroka Jeremiasza, że jest pewien naród, który został rozproszony, wypędzony na wygnanie. Taki uczyni diabeł. Diabeł rozprasza tłumy, a Pan Bóg przeprowadza człowieka. Są momenty w naszym życiu, być może nawet w ostatnich dniach tego doświadczałeś, że wydaje ci się, że jesteś tak zagubiony, że nie ma powrotu. I rzeczywiście są pewne sytuacje, z których nie ma powrotu. Ale Pan Bóg w tym okazuje swoją miłość, że nas przeprowadza z powrotem. I to jest piękna przynależność do Boga, że On nigdy nie opuszcza dzieła rąk swoich. Jest mowa o tym, że ta reszta Izraela powraca z kary za swoje niewierności, za to, że służyła obcym Bogom, że Pan Bóg ich prowadzi z powrotem do ziemi obiecanej. I mówi prorok, kim są ci, którzy wracają?
Są wśród nich niewidomi, dotknięci kalectwem, kobieta brzemienna wraz z położnicą, powracają wielką gromadą. Zobaczcie, że od samego początku Pan Bóg uczyni historię z ludźmi słabymi, z grzesznikami, z ludźmi zagubionymi. Pan Bóg nie przyszedł powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Pan Bóg wybierał najmniejszy naród, skomplikowany naród, niespokojny naród, naród błądzący, naród niewidomy. I wśród tego narodu jestem ja i ty. Kiedy Jezus Chrystus mówi, że ja przyszedłem dla tych, aby niewidomi spojrzeli i aby ci, którzy widzą, stali się niewidomymi i obrażali się na Niego arcykapłani, czy to i my jesteśmy niewidomi? A Pan Jezus mówi, gdybyście byli niewidomi, nie mielibyście winy. Ale skoro mówicie, że widzicie, wasza wina trwa nadal. I to słowo jest dzisiaj dla mnie i dla ciebie. Że jeżeli przychodzisz do tego kościoła myśląc, że ty wszystko wiesz najlepiej, że ty widzisz, gdzie jest prawda, a więc wytłumacz mi, dlaczego w twoim życiu jest tyle nieszczęścia? Dlaczego jest tyle nieprawości? Dlaczego jest tyle upadków? Jeżeli ty widzisz, gdzie jest droga, dlaczego upadasz z drogi? Problem jest w tym, że my bardzo często nie chcemy się przyznać do tego, że jesteśmy niewidomymi. Święty Paweł, kiedy się nawróci, stał się niewidomy i dał się prowadzić przez brata. Nie przez kogo magicznego, większy od niego, przez brata dał się prowadzić. I chrześcijanin jest człowiekiem, który daje się prowadzić, który pozwala, aby przemówiono do niego. Bierzesz poganina, nie można nic mu powiedzieć, bo on wszystko wie najlepiej. I Polska tonie w ludzi, którzy piszą na blogach i wszystko wiedzą najlepiej i atakują Kościół, i papieże, i wszystkich. A są szczęśliwi? Rzeczywiście widzą? W dniach, kiedy tyle ludzi się zgorszyło z powodu różnych sytuacji, czytając księgi Syracydesa, z mądrości Syracydesa, biada ciebie człowieku, który sądzisz człowieka do ciebie podobny. Jeżeli ty, dotknięty tą samą słabością, uważasz, że możesz sądzić bliźniego, jak możesz liczyć na zlitowanie, na miłosierdzie twojego Boga? My jesteśmy wszyscy słabi, ale jeden dla drugiego czasami jesteśmy katami. I mamy ta żona, która wie, że jest grzesznicą, ale która znęca się nad swoim mężem, bo jest słaby, bo ma wady, bo ma nałogu. I zamiast być dla niego pomocą, jest dla niego katem.
I widzimy męża, który cieszy się z upadków swojej żony, z jej słabości, z ich błędów. Dlaczego? Bo w naszym sercu zagościł ktoś inny niż Bóg miłosierny. Ja jestem ojcem dla Izraela. Często przychodzą do mnie ludzie i mówią, proszę księdza, kłóciłem się z Bogiem, zbuntowałem się przeciwko Bogu, bo prosiłem coś, a Pan Bóg dla mnie nie uczynił. Bracia i siostry, jeżeli Pan Bóg byłby do czego, by robić wszystko, co my prosimy, czy by Kościół był prześladowany? Trzeba byłoby iść szukać człowieka w ciemnościach? Kościół pękałby w szwach. Jeżeli by Chrystus był do tego, by wypełnić nasze zachcianki, nie byłoby tutaj miejsca dla ludzi. Ale bycie ojcem nie polega na tym, aby wszystko robić dla swojego syna, ale polega na tym, by wychować go, by on się stał mężczyzną, by on dojrzewał, by on stał się człowiekiem. Być ojcem to nie znaczy zdjąć z syna ciężaru jego życia, jego powołania, jego historii, ale polega na tym, by wychować go, by zbudować w nim tożsamość, człowieczeństwo, powołanie. Bardzo często w naszych relacjach my jesteśmy od siebie uczuciowo uzależnieni i myślimy, że Bóg też taki jest, ale Bóg taki nie jest. Bóg jest człowiekiem, który jest, przepraszam, Bóg jest ojcem, który jeżeli trzeba nas karcić, to nas karci. Jeżeli musi nas korygować, to twardo nam koryguje. I w tym wszystkim zajaśnieje Jego miłość. Kocha nas do takiego stopnia, by nie zostawić nas w naszej ślepocie, w naszym kłamstwie. Jest dzisiaj w pierwszym czytaniu obietnicy, że ten, który jest Ojcem, chce nas prowadzić z powrotem do ziemi, gdzie naprawdę możemy odpocząć. Gdzie On przygotował strumienia wody równą drogą, gdzie nie potkną się. Ci, którzy wybierali Boga, nie łakną, bo w ciągu całej drogi wśród tyle trudu i to chodzenie pod słońcem, z tym zmaganiu się ze sobą, cały czas towarzyszy im po drodze równą drogą źródło, strumienie i mogą się nasycić Duchem Świętym, który pochodzi od Boga. Pan Bóg nie opuszcza nas nigdy. Jeżeli ty dzisiaj się czujesz opuszczony przez Boga, to jest dlatego, że ty Go opuściłeś, a nie On ciebie. Bóg jest naszym Ojcem. Jest Ojcem w tym, że nas wychowuje, w tym, że chce nas doprowadzić do prawdy i do dojrzałości. Byśmy nie byli jak dziećmi, którzy żyją szukając cukierki, którzy żyją dla swojej zachcianki, ale ludźmi, którzy biorą w swe ręce swoje życie, swoje powołanie, swoją misję i swój krzyż, który jest nieodłączną częścią naszego istnienia.
Następnie drugi wymiar tego ojcostwa jest to, że Pan Bóg nie zostawił nas samych, ale poświęcił mnóstwo swoich dzieci, aby posługiwali tych, którzy uwierzyli. I Pan Bóg daje nam proroków, kapłanów, mistrzów, nauczycieli, ludzi, którzy idą również razem z nami. Tak samo jak i ten strumień wody, tak samo są ci, którzy nas towarzyszą po drodze. Ta kobieta brzemienna, bo ja chciałem wam powiedzieć na początku, kim są ci, którzy wracają, niewidomi. Ludzie, którzy nie widzą, dokąd idą, ale ufają Bogu, który ich prowadzi. Następnie ludzie dotknięci kalectwem. Kaleka jest tutaj w tym sensie człowiekiem, który stracił część swojej integralności, swojej godności z powodu grzechu, ale który nie został pokonany przez grzech. Człowiekiem, który upadł, ale który Pan Bóg go podtrzymywał, podźwignął i przeprowadził z powrotem. I następnie jest kobieta brzemienna, która jest obrazem Kościoła, Maria. Kościół jest ta, która jest święta, święty i grzeszny, bo w Kościele jest Duch Święty. I w Kościele jestem ja, ksiądz Carlos, grzesznik. Ale ten Kościół, jak kobieta brzemienna, ma rodzić Chrystusa dla świata. Ci ludzie, którzy nie jest im obcy i błąd, i upadku, noszą w sobie nowe życie, które jest darem od samego Boga, który nie opuszcza człowieka i mają zrodzić to nowe życie. I to jest obraz naszej misji. Po co szukamy Chrystusa? Po co się modlimy? Po co zmagamy się z naszą ciemną stroną, jak lubimy mówić? Po to, aby Duch Święty począł się w nas. Po to, aby w nas rodził się dla świata nowy człowiek. Sprawiedliwy, kochający Boga, szanujący bliźniego. I to jest obrazem Kościoła. Drugi wymiar tego ojcostwa słyszymy dzisiaj, jak zacząłem mówić, w listu do Hebrajczyków. Pan Bóg nam postawił ludzi do naszej posługi. I często słyszę, bo wy księża jesteście gorsi, bo wy księża jesteście tacy i owacy. Nie umiem porównać, czy gorszy, czy lepszy. Ale dzisiaj to słowo mówi, że z ludu wzięty i dla ludzi ustanowionych. Każdy lud, każdy kraj ma tych kapłanów, który wychował, którzy wzrastali w pewnych rodzinach, w pewnych środowiskach, którzy karmili się owocami pewnej kultury i są jacy są. Ale Pan Bóg jest na tyle pokorny i to jest od samego początku historia zbawienia, aby powołać ludzi słabych, grzesznych, niegodnych i poprzez nich prowadzić dzieło zbawienia dla ludzi, którzy też nie są tego godni.
W czym ty zasłużyłeś? Ale prawdziwe wojsko ludzi poświęciło swoje życie, aby Tobie przepowiadać dobrą nowinę, aby posługiwać Twoje nawrócenie, Twoją wiarę. Od ilu lat chodzisz do tego kościoła? Przez tyle lat, ilu księży przychodziło przez te konfesjonały? Od tego momentu, kiedy ty zacząłeś rozumnie szukać Pana Boga, ile ludzi posługiwało Twoją wiarę? Począwszy od katechetów, od ludzi, którzy świecili dobrym przykładem, ludzi, którzy dawali Ci odwagi, kiedy byłeś załamany, ludzi, którzy wyrzekali swój plan życia, aby Tobie służyć w imieniu Jezusa Chrystusa. Ja czasami pytałem, dlaczego czasami mówią na nas księży ojciec, bo ja nie jestem godzien, ze względu na moich słabości, grzechów, nie jestem godzien być nazwany ojcem dla nikogo. Ale chodzi o to, że poprzez nas grzeszników Pan Bóg okazuje swoje ojcostwo. Poprzez nas Bóg cię posługuje. Jest na tyle pokorny, że akceptuje używać takiego człowieka jak ja, aby do ciebie mówić, aby ciebie rozgrzeszać, aby tobie zanieść pokarm życia wiecznego. I tutaj, bracia i siostry, ja jestem przerażony, że w Polsce my chorujemy na taką chorobę straszną, która się nazywa niewdzięczność. W kraju, który wielokrotnie Pan Bóg okazał swoją miłosierdzie poprzez Kościół, jest mnóstwo ludzi, którzy nie czuje ani ząb wdzięczności do Boga i do Kościoła. Jest mnóstwo ludzi, którzy przychodzi do nas i nie mówią to w tonie pretensji, ale by pokazać pewną rzecz, która jest w naszym sercu. Są ludzie, którzy przychodzą na przykład do kancelarii, proszą coś, jakąś posługę, cokolwiek, jakiś dokument i wychodząc, nawet nie mówiąc słowo dziękuję. I nie mówię tutaj o braku wychowania, mówię o braku wdzięczności. Bo może być w naszym sercu taka choroba, takie nagranie, które mówi, że wszystko ci się należy. Że ciągle świat jest dłużny wobec ciebie. Że ty masz prawo do więcej. Że ciągle ludzie za mało cię kochają, za mało dla ciebie robią. I żyjemy w tym tonie pretensji wobec wszystkich. Czy dostrzegasz Chrystusa, który służy tobie, który przychodzi do ciebie i obmije cię nogi, tak jak Piotrowi, tak jak Judaszowi? Czy dostrzegasz Boga, który jakby chciał cię gardzić i odrzucić, mógłby to robić dawno temu, dawno temu.
Ale żywi ogromne uczucie, współczucie, miłości względem ciebie. Będąc Bogiem, służy tobie tak, jakbyś ty był Panem, a On sługą. I ja jestem wśród was, jak ten, który służy. Bóg cały czas nam posługuje. A mi w małżeństwie? A mi w rodzinie? Ile razy się rozpięto ogromną wojnę w domu, aby decydować, kto wyrzuci śmieć. Do takiego absurdu człowiek jest po prostu paralitykiem, niezdolny do tego, by służyć nikomu. Czy to jest normalne? Czy to jest człowieczeństwo? Ktoś ma służyć, ale nie ja, bo ja jestem Panem. Niech inni mnie służą. Ja jestem wśród was, jak ten, który służy. Bóg Ojciec nieustannie nas posługuje. Gdyby Jego nie było, od dawno nasze grzechy by nas zmiażdżyły, naszych wrogów, naszych demonów. Cały czas stoi On i swoje anioły wokoło nas, aby nas doprowadzić do zbawienia. I możemy być tak ślepcy, aby tego nie widzieć. Zawsze, kiedy ja przychodzę do was, przede mną dojdzie do prezbiterium, do ołtarza mój stary człowiek. Mój grzech jest zawsze przede mną. Ja nie jestem godzien być księdzem. To przerasta milion razy moich zdolności. Ale taki jest Bóg. I powołuje słabych ludzi, aby pokazać, że przeogromna moc tej miłości pochodzi od Niego, a nie z nas samych. Jeżeli byśmy tak zrozumieli, nie odważylibyśmy się sądzić naszego bliźniego, niezależnie od tego, czy on jest księdzem, czy biskupem, czy papieżem, czy sprzątaczką, czy kimkolwiek. Jak może zamieszkać Duch Święty w sercu człowieka, który uczynił siebie sędzią wszystkich ludzi, w sercu człowieka, który uważa, że licząc na miłosierdzie Boga ma prawo potępić bliźniego? My jesteśmy wysłani dla świata jak antydot na tą truciznę, na ten jad, który panuje wśród nas, który panuje wśród nas, w naszych ulicach, w naszych środowiskach, w naszym internecie. Ale najważniejsze słowo, najpiękniejsze, najbardziej pocieszające jest słowo z Ewangelii. Przepraszam, że dzisiaj pozwalam się mówić trochę dłużej, ale nie sposób nie mówić o tych rzeczach, bracia. To jest ważniejsze od czegokolwiek, co dzisiaj chcemy uczynić. Spotyka się z tym Chrystusem, który dzisiaj chce właśnie z taką pokorą, z taką troską o Tobie i o mnie się pokazać dzisiaj w tej Eucharystii.
Jezus Chrystus wychodzi z Jericha. To jest wydarzenie w życiu Jezusa, który do takiego stopnia pokazuje, kim jest Chrystus, że stało się starożytną katechezą dla Kościoła pierwotnego. Kościół uczynił z tego wydarzenia jedną z najważniejszych katechez dla tych, którzy chcieli stać się chrześcijanami. Jest pewien człowiek niewidomy. W Ewangelii mamy dwóch niewidomych. Jeden, który nie wie, że jest niewidomym, bo jest niewidomym od urodzenia i nawet nie prosił zdrowienia, bo nie wie, że jest to możliwe. A ten człowiek, który stał się ślepcem, który stał się niewidomym i woła do Pana o pomoc. On słyszy, że zbliża się Chrystus i zaczyna krzyczeć do Niego. I to, bracia i siostry, jest modlitwą. Modlitwa to nie są rozkosze, zbieranie cukiereczki czy czegokolwiek podobnego. Modlitwa jest zawsze wołanie do Chrystusa. Ja w tym tygodniu doświadczyłem taką trudność w pewnym momencie, że myślałem, że po prostu się diabeł mnie zmiażdży. I krzyczałem do Pana. I On mi pomógł. Ja nie wiem, co to jest modlitwą dla ciebie, ale dla tego niewidomego była jedyna okazja, by naprawdę dotknąć tego jedynego, który może zmienić jego życie. I modlitwa zawsze towarzyszy trudności, przeszkody. I on mówi: Jezusie, synu Dawida, czyli synu grzesznika. Bo Jezus Chrystus narodził się nie w jakimś wspaniałym rodzie, ale w rodzie, gdzie były wszystko. Mordercy, zdrajcy, prostytutki. Tam się narodził Chrystus. Aby się utożsamić z tymi, którzy są ślepcami, z tymi, którzy się źle mają. Bo nie przyszedł wołać sprawiedliwych, ale grzeszników. I ten niewidomy widzi więcej niż wszyscy inni. Bo on wie, że ten Jezus Chrystus jest jedyny, który może okazać mu miłosierdzie. Jezusie, Synu Dawida, Ty, który znasz ludzką słabość, ulituj się nade mną grzesznikiem. I ludzie mówią: zamknij się, nie przeszkadzaj nas. Robisz nam tutaj wiochę, opanuj się. A on jeszcze głośniej: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Bo jest walka o jego życiu. Kiedy ty ostatni raz naprawdę ryzykowałeś to, co ludzie myślą o tobie, aby się spotykać z Chrystusem? Kiedy naprawdę byłeś gotowy stracić twarz, aby nie wstydzić tego, że kochasz Chrystusa, że pragniesz być z Chrystusem? Ale wszystko musi być taki kulturalnie. Wszystko musi być po cichonko, łagodnie. Dlaczego? Bo nie wierzymy, bo nie ufamy, bo nie mamy odwagi ryzykować wszystko, aby być z Chrystusem. I ten człowiek nie patrzy na trudności, ale patrzy na tą niepowtarzalną okazję, by się spotykać z Chrystusem. I się zdarzy cud. Jezus Chrystus się zatrzymuje.
I mówi, zawołajcie Go. I to jest misja Kościoła, to jest moja misja. Zawołać dzisiaj Ciebie. Bo może Ty dzisiaj siedzisz i żebrzesz, bo nie widzisz. Nie widzisz, jak być człowiekiem szczęśliwym. Jak zwyciężyć Twój nałóg. Jak przestać pić. Jak przestać zaglądać do pornografii. Jak przestać plotkować. Jak przestać kłamać. Jak przestać kraść. Jak przestać nienawidzić. Nie widzisz, nie widzisz, bo czas minie i coraz bardziej ci mówi, że to życie jest bezsensowne, że Bóg jest daleko od ciebie. I dzisiaj w tej Eucharystii przychodzi Jezus Chrystus i mówi przez swój Kościół: odwagi, bądź dobrej myśli, woła cię. I tutaj się okazuje wiarę, bracia i siostry. Ten człowiek ma na tyle wiary, by rzucić siebie swój płaszcz. Jedyne jego zabezpieczenie. Bo w tych regionach można naprawdę umrzeć z zimna w nocy. I będąc niewidomym, on wie, że tego płaszczu nie znajdzie znowu. Rzuci to z siebie i idź za Chrystusem. Pełni ufności, że Bóg jest wierny, że w Chrystusie Bóg jest wierny. Zerwał ze swoim zabezpieczeniem. Tak jak być może dzisiaj ty jesteś zaproszony, by zerwać z twoim zabezpieczeniem. Zabezpieczeniem, które dają twoich bożków. Zabezpieczeniem, które daje to pocieszenie, czy grzechy seksualne, czy twoja miłość do pieniędzy. Nie wiem, co dzisiaj z tym płaszczem. Bo póki ten człowiek się ukryje w tym płaszczu, nie jest wolny. To zabezpieczenie nie daje mu to, co on pragnie w swoim sercu, bo on pragnie spojrzeć, on pragnie życie. Zerwał się i z pomocą Kościoła doszedł do Jezusa. I kolejną część tego dialogu Chrystus mu mówi: co chcesz, żebym cię uczynił? I dzisiaj w tej Eucharystii Jezus Chrystus cię pyta, co chcesz, żebym cię uczynił? I nie jeden z was powie, chcę mieć chłopaka, chcę mieć żonę, chcę mieć dom, chcę mieć zdrowie, pieniędzy, nowy iPhone, nowy samochód, chcę być ładniejszy, chcę mieć włosów, nie wiem. Bóg nie jest do zachcianki. Ale ten człowiek wiedział, co potrzebuje. Panie, zobacz moją sytuację. Jestem martwy, nie żyję, jestem tutaj, nic nie mogę. Otwórz moje oczy. Przyjdź do mojego życia, do mojej młodości, do mojej seksualności. Tam, gdzie jestem słaby, tam, gdzie jestem niewolnikiem. Abym przejrzał, Panie.
I tutaj zdarzył się cud, który nie uczynił Chrystus. Ten cud uczyniła wiara. Twoja wiara cię uzdrowiła. I od tego momentu człowiek przejrzał i szedł za Chrystusem drogą. Kościół nie jest instytucją. Kościół jest drogą, w której nauczymy się poznać siebie, swoją własną bezsilność, swoją ślepotę. Kościół jest drogą, w której otworzą się nasze oczy. Obyś naprawdę dzisiaj się spotkał z Chrystusem. Obyś wiedział dzisiaj, co naprawdę najbardziej potrzebujesz. Bo Chrystus, który Cię kocha, pragnie poprzez Twoją wiarę tego dla Ciebie uczynić.